No i ten pierwszy dzień tak sobie chodzimy po Gorzelice Niechorze i powiem jedno, nie wierzcie prognozom pogody, już mówiłem to w paru filmach, bo nie warto. Trzeba wierzyć, że będzie fajnie. Proszę bardzo. Zapowiadali chmurki, 19 stopni, a jest normalnie upał.
Jeszcze chwilka, jeszcze momencik i wejdziemy w Krupówki. Tu się nazywa Aleja Bursztynowa. Bo ja na wszystko mówię Krupówki. To taki sklepik.
A chcemy kupić nasz pierwszy w życiu parawan.
Parawan.
<laughs> Nigdy się nie mieliśmy, ale tak wieje, że może w końcu się zdecydujemy.
No niesamowite, patrz. No, no brzydki jesteś i puszka z tyłu.
No i tu mamy aquapark, a powoli dochodzimy do Niechorza. No i są pierwsze parawany. <laughs> No, są pierwsze parawany.
Co?
Trzeba się spytać, w jakiej cenie.
Gdzie żabka?
38 zł.
Dobrze.
Ręczniczek.
No ale takim z napisem Niechorze.
Kaśni.
No, a sobie ładne kupiłeś.
Taki parawan.
Ale to jest tak, że przyjechaliśmy i dowiedzieliśmy się od pana, który sprzedawał nam parawan, że jest pierwszy dzień tutaj słońca. Ale jest też minus, bo Daniel pyta, a jakaś promocja? A pan tak, haha, jak ciepło jest, to nie ma promocji.
<laughs> Tak było, potwierdzam. A cóż to takiego? Plac foki. No jedę zobaczyć sobie fokę. I tutaj mieliśmy dojść, tak?
Tak. To cel naszej wędrówki.
No ładno. Robert Sobociński. To jest chyba twórca. A może widać. Z placu foki. Z placu foki doszliśmy do wejścia numer 16.
A molo jest tam takie fajne.
O, jest molo.
Jutro na molo?
No jutro może tutaj sobie przyjdziemy.
Taksi! Taksi! Taksi!
Siadać, siadać, siadać.
Patrz.
No, jest latarnia. A my zanim pójdziemy na latarnię, to zwiedzimy jeszcze park miniatur. Tylko zaparkujemy sobie.
Duży parking.
Tak. Parking dla gości parku miniatur. No to zaczynamy. Park miniatur latarni morskich Niechorze. Idziemy do wejścia.
Masz urodziny? Ja urodziny, to miałbyś wstęp wolny.
<laughs>
No tak piszę. Ale no nie mamy.
Trzeba przyjechać w listopadzie.
A to nie, to bez sensu. To w maju, to na nasze urodziny.
Dobra.
Oj, żeglarzu. Oj.
Co ty tam widzisz?
Nic.
<laughs> Generalnie ułożone tutaj są latarnie w Polsce po kolei.
Nic rozumiem.
Tak jak jest w Wybrzeże.
Czyli najpierw Krynica Morska.
Tak, od prawej do lewej strony idzie się chodnikiem i są wszystkie latarnie w Polsce. No i zaczynamy od latarni w Krynicy Morskiej. O, tam się chodzi, się zwiedza wszystkie latarnie.
Musimy znaleźć tą z Helu, bo tam byliśmy.
A na Helu byliśmy chociaż na jednej. Może ją znajdziemy.
A dzisiaj będziemy jeszcze tam.
A dzisiaj będziemy na drugiej tam.
To obydwie znajdziemy.
Tak, jedna jest na żywo. Największa tutaj to jest Gdańsk Port Północny. Jaka rozbudowana, 56 metrów.
56 metrów.
Powiem Ci, że chętnie bym ją zobaczył na żywo.
To co, kierunek Gdańsk?
A kto wie? No i proszę, jest latarnia, na której byliśmy.
Tam, na samej górze.
Helska. Tam na samej górze żeśmy byli. Wiele, wiele lat temu.
Jak jeszcze panienką byłem.
Ta. <laughs> I powiem Wam, że coraz bardziej nakręca mnie myśl, żeby jeden sezon wziąć urlop, powiedzmy, nie? Pojechać z przyczepą i zrobić przegląd wszystkich tych latarni na żywo sobie zobaczyć. Tak się przemieszczać co 2 dni kempingi, z miejsca na miejsce, zwiedzić latarnię, następna. Myślę, żeby był fajny film z tego. Można by zrobić.
Ja jestem za. Tylko mamy już tyle planów na wakacje.
<laughs> A jak? Tak. Pomysł jest taki. Raczej nam się nie uda, ale spróbować można.
Jeszcze chcemy od morza aż do Tatr.
Tak, i proszę, latarnia w Niechorzu.
O!
Ta, do której właśnie idziemy.
Też dużo.
Okej.
Nie?
No, 45 metrów. A tam jest, o, proszę.
Nawet widać na niej turystów. To jest miniatura latarni. Tam są takie dwa golasy, nie? W stroju, nie? A teraz idziemy na tą prawdziwą.
Aha. O jest.
No i tam są prawdziwi ludzie. <laughs> Chodzą sobie.
Ja chcę takie wodne oczko na działce. Takie, o. Z tymi z kwiatkami takimi.
Wiesz, ile będziemy mieli komarów? <laughs> Ale ładnie, ładnie zrobione.
Nie ma komarów. No dobra, przekonałeś mnie.
Śliczne.
Ale śliczne.
A to jest bliza. Zanim jeszcze powstały latarnie.
Tam w tym koszyku ogień rozpalali.
Tak, żeby rybacy wiedzieli, w którą stronę się kierować na morzu. W tym koszyku rozpalano ogień i stawiano to na plaży. I wyznaczała kierunek.
Daleko było widać. Pomysłowe, patrz, tu spuszczali, nie?
Tak, tu jest kamień. Kamienie są. I tam rozpalano ogień. I to sobie szło w górę.
Super.
Na plaży stało. Nazywa się to bliza. Warto zapamiętać. No.
Chodź na tory.
Zejdź z torów, bo cię rozjedzie pociąg.
No zejdź.
Uciekaj. No zaskroniec się na szczęście schował, ale było niebezpiecznie. A tutaj mamy taki szybki przegląd atrakcji Niechorza. Oceanarium. My tam akurat nie będziemy. Parki linowe.
Ale to już jest gdzie indziej. To Pobierowo już jest.
To nie jest... To już jest Pobierowo.
A tam z Rewala.
Papugarnia. To z Rewala.
Motylarnia tu jest ten.
Rewalow. Motylarnia to jest Niechorze.
Kamień Pomorski.
To jest kamień pomorski.
To też Rewal. To też Rewal.
Rewal.
Bo Rewal.
Aha, czyli...
Ale kolejka jeszcze jest tą, co widzieliśmy, to jest jeszcze ta.
A jeszcze jest kolejka tutaj. Rewal, która zatrzymuje się w Niechorzu. No i tak, tam były miniatury latarni. I w tej chwili przechodzimy sobie na latarnię w Niechorzu. Kawałek jest. Jakieś może 200-300 metrów. Tak. No i jest latarnia.
I powiem tak, latarnia piękna, ale to, co mi się najbardziej podoba, nie wiem czemu, okiennice zielone.
To okiennice! A, wiedziałam.
<laughs> Mam bzikę na punkcie okiennic. Zielone i jeszcze jak takie we Włoszech taki kolor był charakterystyczny, też mi się podobały. To idziemy na górę. No i tak, staliśmy w kolejce.
No i <laughs> no właśnie, jak mamy wejść?
<laughs> Kolejka przeszła, zostaliśmy sami. Nikogo za nami już nie ma. To się nazywa pech.
No to po prostu ten. Po prostu ten.
Wiesz, ile jest schodów na latarnię?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Policzył.
Nie, do góry jest 200. Mam nadzieję, że policzysz, czy jest rzeczywiście 200.
Sprawdzimy?
Sprawdzimy?
Można sprawdzić.
Dobra, teraz 200 schodków do góry.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 70, 71, 72, 73, 74.
Ale co to się dzieje?
No bo...
Ile schodków jest?
Ile jest schodków? 107. 107.
107 i przystanek, jeszcze nawet połowa. Nie, już połowa.
No już połowa. Już jest.
Ile?
170 nam wyszło.
No to pewnie jeszcze te tutaj muszą być. To musi być 30 w takim razie.
Chyba nie. Chyba żeśmy się palili.
Ile wyszło schodków?
No, pomyliliśmy się chyba o 10. Patrz,
Patrzcie tutaj, jakie widoczki.
ale patrz, jezioro.
O, naprawdę warto tu wejść.
Jezioro.
Tam jest jezioro. Tu mamy Niechorze. A tutaj plaża. A w oddali płyną sobie łodzie motorowe. Chciałem ci powiedzieć jedną rzecz, synu. Bo czasami narzekasz, że nie ma zasięgu, nie? No to tutaj chyba będzie. <laughs> Tak, jesteśmy pod masztem telefonii komórkowej, więc już chyba lepszego miejsca <laughs> na zasięg to chyba nie ma.
No tutaj,
No nie, bo spadnie ci telefon.
ale chcę tutaj w środku sprawdzić.
A tam takie wesołe miasteczko jeszcze.
O, tam te autka są, co się jeździ.
No. No i co, sprawdziłeś? Masz zasięg w końcu?
No całkiem dobry jest.
Jest zasięg?
No jest całkiem.
A, chodzi wszystko jak burza. No, nareszcie. Ale to pod całą anteną.
No tak.
A gdzie pani tak leci?
Zdjęcie chcecie? Boziczku, gdzie wy jeszcze wejdziecie?
Patrz. Dajcie.
Okej. Wręczam ci tę oto kamerę. Do gabinetu luster, bo ja tam nie idę. Mam nadzieję, że nagrasz coś ciekawego.
Boisz się, że się zgubisz?
A, z moim brzuchem.
My się przyciśniemy.
No.
I szukamy czarnych drzwi z klamką. Idę, idę. O, tu można iść dalej jeszcze. Aha, ale tu już koniec. O, tam przed siebie, prosto popatrz. Ale weź się nie gub... Chodź koło mnie, Oli.
A tutaj...
Oli.
No jestem koło ciebie. Tutaj dalej, tutaj dalej.
Gdzie dalej?
Tu.
No idę tu. Tak? Tutaj?
A, to dobra, tutaj.
O.
Aha.
A tam prosto, popatrz, tak daleko prosto można iść, tak?
Tutaj da się.
To się da? A to chyba będziemy... Ale super. Aha, to prosto może, co? Widzisz? Idziemy, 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 idziemy. Prosto, prosto, prosto. O kurczę, lustro! <laughs>
Tutaj nie ma. Tutaj będzie lustro.
No fajnie, cały czas nie wiadomo gdzieś. Pan powiedział, że trzeba szukać drzwi z czarną klamką, to będzie wyjście. Teraz po godzinie by nie było, to pan <laughs> powiedział, że po nas przyjdzie. Dobra, to idziemy dalej. Prowadź, Oli. Super sprawa. To trzeba znaleźć czarne drzwi i naprawdę długo chodziliśmy w tym momencie. Już myśleliśmy, że nie damy rady, no ale się udało. Ale naprawdę 10 zł bilet kosztuje i naprawdę świetna rozrywka dla dużych i małych. Polecamy.
No i taki zestawik ustrzeliłem w Niechorzu. A więc jesteśmy drugi dzień w Pogorzelicy łamane na Niechorze. Taki puf. <laughs> I taki plan na dzisiaj. Zwiedzamy Muzeum Rybołówstwa.
Rybołówstwo.
Okej, to mamy muzeum. Jest kuter. Jest łódź rybacka nie 7.
Fajna, na pół przecięta.
A tu wiosłowa. Czyli zaczniemy od sali dydaktycznej.
No jest troszkę przyrządów.
Gdzie?
Pewnie do nawigowania.
To jest muzeum zwierząt. Ale fajne. Patrz. Taki piesek jest widzicie ładny. Tu są wszędzie kamienie.
O, to mi się bardzo podoba.
Ała,
Włoski.
To taka informacja dla tych, co podróżują po świecie.
Kosytoflacja.
Różne rodzaje piasków na różnych plażach.
Ała, Turcja.
Do Włoch jest ładnie.
Ała, Turcja jest taki.
Gdzie jest Turcji?
Tutaj są Turcja, ała.
O.
No, na Hawajach taki zielony jakiś ten piasek.
Okej.
No zobacz, taki zielony.
Ała, ała, znowu ała, znowu ała.
Ale ładne. Ale wszędzie prawie ten, z kamieniami. To czarne.
O, to jest tutaj ten Wyspy Kanaryjskie, takie wulkaniczne, tu żeśmy byli.
No.
To są kamienie, mama, czy jak?
I taki mały żwirek.
Aha, to
Do Turcji nie jedziemy. <laughs>
A, w Turcji takie kamienie.
A jeszcze tu jeszcze lepsze.
O, Korsyka, Francja, to dopiero kamole takie. A proszę, w Polsce jaki ładny piaseczek.
ale tutaj ten, tutaj są...
No, piękne. Jurata.
Jurata. Aż się chce...
Rewal, to tutaj koło nas.
O, to u nas. Aż się chce normalnie w takim piasku poleżeć.
Ała, Kandoni.
Taki ładny piasek, zobaczcie, Ukraina, Sewastopol, to jest Ukraina, Krym, Ukraina, Sewastopol. Ten piasek no, wygląda, jakby był wymieszany taki z drobinkami złota, śliczny jest. No jest sala druga. A w tej sali, proszę, foki. No, nawet ma taką ładną minkę.
Tamta jaka fajna. Się tak cieszy.
<laughs> Jej, taki maluszek, ale śliczna. Ojej. Takiego maluszka widzieliśmy na Helu. Mamy tutaj troszkę o bursztynie. Wystawa w ogóle nazywa się Człowiek i Morze.
Zachowaj odstęp. Co to jest?
Troszkę ciekawostek pod tytułem Czy wiesz, że... I na przykład jest taka ciekawostka, że nie każdy rybak potrafi pływać. Tego akurat nie wiedziałem. Muzeum w sumie nieduże, dwa pomieszczenia.
Znaczy nie, tam jest jeszcze góra, tylko jest teraz wyłączona z użytku.
A góra jest wyłączona z użytku, natomiast na zewnątrz jest jeszcze parę kutrów, które można pooglądać.
To naszą rybkę jest? No zjedz, jeszcze tu masz kawałeczek rzuciłam.
Kolejny dzień w Niechorzu. Dzisiaj byliście beze mnie w motylarni, tak?
Tak, znaczy najpierw byliśmy w gabinecie takim Muzeum Figur Woskowych i dobrze, że poszliśmy sami, bo w ogóle to poszliśmy, bo miało być taki Ferdek kiepski i Oli chciał sobie zdjęcie zrobić i nie było.
Mhm.
Tam było 5 figur na krzyż. No dobra, ale zdjęcia są fajne.
No dobra.
Na czerwonym dywanie stoję, a Oli się stoi w więzieniu.
Mhm. Mhm.
Ale potem byliśmy w motylarni i Oli ma film, znaczy taki filmik, krótkie zdjęcie i normalnie na nim motyl siedział. Tak pięknie idziesz, a takie niebieskie motyle latają, latają. I taka pani jeszcze mówi, że jak się wychodzi, to trzeba popatrzeć w lustra, czy jakiegoś się nie wyniesie, żeby nie wynieść jakiegoś ze sobą. No ale wiadomo.
Czyli motylarnię polecacie.
Tak, polecamy z całego serca.
Zrobiliście parę fotek.
Tak, parę fotek jest.
Dobra, to parę fotek zaraz zobaczycie.
Tak, tak, motylarni, znaczy chyba, że ktoś już był w motylarni 10 razy i to wszystkie tak samo wyglądają, ale jak ktoś nie był, to polecam. A do Muzeum Figur Woskowych to są czasem większe niż tutaj.
No dobra, no.
Ale jest jeszcze wesołe miasteczko i te elektryczne autka i tam zawsze zabawa jest dobra. <laughs>
My generalnie z reguły nie narzekamy.
No nie.
No właśnie.
Zdjęcie pokażę na czerwonym dywanie swoje.
Dobra, zaraz zobaczymy. No to dzięki. <laughs> No już wiemy, skąd się wzięła nazwa Niechorze.
Bo się nie choruje i można iść ślady.